Siemaneczko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po tym naprawdę bardzo ciekawym dniu, gdzie wczoraj było multum likwidacji longów, ale o tym sobie powiemy zaraz. Jeszcze chciałbym Was zaprosić na grupę telegramową. Cały czas tutaj Wam wrzucam wszystkie analizy na bieżąco, bo nie zawsze mam czas na nagrywanie na YouTubie, także tutaj mamy dużo więcej możliwości, aby Wam cały czas na bieżąco przedstawiać sytuację, czy to na Bitcoinie, czy na Ethereum, czy na różnych innych coinach. Tutaj też zobaczycie powiadomienia, jeśli chodzi o live'y. Na live'ach możecie mnie pytać o różne swoje altcoiny, gdzie będę po prostu je analizował na żywo. I chciałbym Was jeszcze zaprosić na czat. Na czacie też możecie się tutaj wiele różnych rzeczy ciekawych dowiedzieć. Jest tam naprawdę multum osób bardzo inteligentnych, którzy się dzielą właśnie merytorycznymi tutaj swoimi predykcjami i wiedzą, także bardzo zapraszam. Oczywiście też Twitter X, gdzie wrzucam wszystkie ciekawostki i informacje z rynku krypto. No i oczywiście przypominam, że na 5000 subskrypcji odpalam live trading i wrzucam swoje pieniądze na giełdę i będę grał na spocie i na lewarze. Także zapraszam do dalszej części materiału. Także zaczynamy sobie z Fear and Greed Index. Mamy 68 punktów i mimo tej korekty, która się wydarzyła wczoraj na rynku, to cały czas mamy tutaj chciwość, więc nic się nie zmienia od już bardzo długiego czasu. Przejdźmy sobie teraz do danych on-chain. No i bardzo ciekawa sytuacja na danych on-chain, bo właśnie gdy mieliśmy tutaj bardzo wysoki poziom na Bitcoinie, czyli okolice 46 tysięcy, to wtedy bardzo dużo tych stablecoinów nam wpłynęło na giełdy i widzimy, że prawdopodobnie te stablecoiny posłużyły temu komuś na longowanie Bitcoina, bo wiedział, co się zaraz wydarzy i warto właśnie to obserwować. Ja Wam te wszystkie dane wrzucam na grupę, także możecie sobie tu za darmo wszystko zobaczyć. Przejdźmy sobie jeszcze może na Open Interest. No i jeśli sobie zobaczycie Open Interest, to bardzo mocno on się ochłodził względem ostatnich tutaj bardzo wysokich poziomów. Także jest to no, pokazane w bardzo fajny sposób, że większość tych longów już z rynku została zlikwidowana. Oczywiście nie wszystkie longi zostały zlikwidowane, ale naprawdę duża większość tych bardzo przelewarowanych longów. Widzimy, że na funding rate od razu jest, <laughs> można powiedzieć, poziomy są neutralne, czyli było bardzo czerwono ostatnio i znów to wszystko wróciło do normy, tak jak powinno to wyglądać przy normalnym trybie, czyli jest tutaj, można powiedzieć, że No rynek jest niezdecydowany, nie ma tutaj większości longów, jak to było ostatnio, także jest to na plus, jeśli Bitcoin chce dalej rosnąć. Przejdźmy sobie teraz do map likwidacji. Na mapach likwidacji no widzimy, że po tym odbiciu znów otworzyło się dosyć tutaj dużo longów do zlikwidowania i na Ethereum mamy na ten moment troszeczkę więcej shortów tutaj do zlikwidowania. Dobra, jesteśmy już na wykresie Bitcoina, mamy interwał 4-godzinowy, no i widzimy, że z tej struktury wzrostowej, o której Wam wcześniej mówiłem, wyszliśmy górą, mimo tego, że ja spodziewałem się korekty, czekałem na tą korektę, nie doczekałem się i mówiłem, że jest jeszcze takie prawdopodobieństwo, że ta cena Bitcoina nam wyjdzie powyżej te szczyty, żeby zebrać płynność, żeby dobić ostatnią właśnie z tych luk, która jeszcze tutaj została w jakimś tam małym procencie, ale było cały czas właśnie to prawdopodobieństwo, także jeśli ktoś zaryzykował, no to gratuluję tych longów, które tutaj bardzo fajnie weszły. Ja cały czas czekam jeszcze na głębszą korektę, mimo tego, że mieliśmy właśnie ten ogromny spadek na cenie Bitcoina. No i co ciekawe, przed tym właśnie spadkiem Jim Cramer tutaj opowiedział, że nagle wierzy w Bitcoina, także widzicie, jaka jest narracja w telewizji, czyli cały czas pompowanie Bitcoina i to była taka kluczowa informacja, po której dostaliśmy spadek, czyli osoba, która w większości czasu krytykowała Bitcoina, później obróciła się na to, że Bitcoin jest świetny, nie jest nie do złamania i widzimy, co się stało na wykresie Bitcoina. Oczywiście wszystko się to działo w amerykańskiej telewizji, czyli robienie sobie płynności pod zrzut. Także tak wygląda właśnie spekulacja na Bitcoinie. Ja Wam wcześniej jeszcze pisałem o tym, że no warto brać profity, jeśli ktoś tutaj zaryzykował tym longiem i miał naprawdę bardzo fajny profit, to radziłem, żeby po prostu zabrać te profity, no bo utworzyła nam się tutaj potężna luka CME Gap, czyli zanim ta pompa, raczej w sumie jak już ta pompa wystartowała, to dopiero później dostaliśmy otwarcie rynku na giełdzie amerykańskiej i dlatego powstała właśnie taka ogromna luka CME, która no zazwyczaj lubi być wypełniana, dlatego przestrzegałem Was przed tym, żeby brać profity, no bo ta luka naprawdę była potężna i dostaliśmy właśnie wypełnienie tej luki, cena zeszła nawet poniżej tej luki. Naprawdę dostaliśmy przeogromny knot, który właśnie tutaj powstał na świecy 4-godzinowej. Przebił nawet tą linię trendu, ale na 4-godzinówce i na dniówce oczywiście ten poziom został wybroniony, więc cały czas Bitcoin tutaj jest w konsolidacji, utrzymał tą strukturę wzrostową i nadal wygląda na to, że jest dosyć mocny. Ja na live mówiłem, że mniej więcej spodziewałbym się właśnie przetestowania przynajmniej 44 tysięcy, właśnie w tym momencie się dodzieje, ale Jesteśmy właśnie w kluczowym miejscu, bo tak naprawdę zrobiliśmy mniej więcej 50% właśnie tego odbicia korekcyjnego i teraz albo tutaj dostaniemy jakąś konsolidację, nie wiem, 2, 3, 4 godzinną i dostaniemy jakąś tutaj podbitkę znów po szczyt, albo dostaniemy powrót po linię trendu i wypełnienie właśnie tego knota, który tutaj powstał. Także jest to dosyć decydujące miejsce i no ciężko jest tutaj podjąć jakąkolwiek transakcję, no bo jesteśmy, tak można powiedzieć, w no nieciekawym miejscu, tak? Lepiej poczekać, co się wydarzy na rynku, albo poczekać po prostu jeszcze na tą większą korektę, poczekać, nie wiem, no kilka dni, może to się będzie ciągnęło przez tygodnie, ale jeśli nie jesteście pewni w 100%, co się wydarzy na rynku, to lepiej po prostu nie grać i tylko i wyłącznie obserwować. Ja nie jestem w tym momencie pewny, co się wydarzy na Bitcoinie, dlatego stoję z boku i tylko i wyłącznie obserwuję, co się wydarzy na Bitcoinie. Także podsumowując Bitcoina, mamy cały czas tendencję wzrostową, z tego względu, że Bitcoin utrzymał tą strukturę wzrostową, więc dopóki Bitcoin nie przebije tej linii trendu, no to prawdopodobnie może dalej tutaj się wspinać nawet i po szczyt. No i pamiętajmy również o tym, że ta linia trendu jest naprawdę bardzo ważna, bo jeśli ją przebijemy, to prawdopodobnie tutaj możemy nawet i dolecieć do ostatniej, może nie ostatniej, tylko następnej luki CME, która jest od 40 do 38 800. Także pamiętajcie, że jeszcze jest jedna luka do wypełnienia poniżej. No i do tego jest to bardzo ważny punkt, czyli ta linia trendu. No i oczywiście jeszcze jest ten przeogromny knot, który może zostać wypełniony, jak było tutaj na przykład też był przeogromny knot i później ta cena jeszcze go wypełniła, więc też jest cały czas prawdopodobieństwo tego, że ta cena prędzej czy później tutaj wróci. Oczywiście nie wiadomo, czy najpierw nadbiją szczyt, czy właśnie teraz ruszą właśnie po tą lukę. Dlatego jest to dosyć ciężkie w tym momencie do rozgrywania, jeśli chodzi o Bitcoina. Można było łapać te spadające noże, jeśli ktoś miał jakieś tutaj ordery ustawione z góry, to zapewne mu się to udało, a jeśli nie, no to z palca ciężko było tutaj otworzyć tą transakcję, no bo całe Binance praktycznie i wiele giełd się tutaj zacinało, także ciężko było tutaj z tego miejsca dobierać pozycję long. Przejdźmy sobie teraz może do Ethereum. Ethereum bardzo podobnie do Bitcoina też wybronił bardzo ważny poziom. W przypadku Ethereum to jest już wielokrotnie powtarzany poziom 2148 dolarów, czyli poprzedni szczyt. Także dopóki Ethereum broni tego poziomu, to jest cały czas szansa na atak na 2,5 tysiąca dolarów. Jeśli przebijemy ten poziom, czyli 2148 dolarów, no to możemy tutaj nawet i zalecieć na 2000 dolarów, więc wszystko zależy właśnie od tego poziomu i od tego, na jakim interwale czasowym ta świeca się zamknie poniżej. Zazwyczaj jest to 4-godzinówka, dniówka i także im większy interwał czasowy, tym lepsze potwierdzenie tego, że dany poziom został tutaj złamany. Przejdźmy sobie jeszcze może do ARB, no bo właśnie podczas tego ogromnego spadku ja Wam napisałem na grupie, że warto obserwować ARB, bo jeszcze powinien wrócić na 2 dolary właśnie po tym ogromnym long squeeze. No i tak też się stało. ARB, przez to, że jest bardzo mocne, przez to, że dopiero co wybiło swoje nowe ATH, było właśnie duże prawdopodobieństwo tego, że ARB wróci ponownie po szczyt. No i tak też się stało, wybiło nowe ATH na 2 dolary 11 centów. I przejdźmy sobie jeszcze może do dominacji Bitcoina, bo dominacja Bitcoina nam tu delikatnie odbija i cały czas jest bardzo wysoko, więc jeśli Bitcoin by zaliczył jakąś większą korektę i zatrzymałby się właśnie na jakąś konsolidację przed dalszą tutaj podbitką, to na pewno wiele altcoinów wtedy potężnie ruszy, z tego względu, że ta dominacja na pewno będzie spadać, no bo Bitcoin, który stoi w miejscu, nie jest atrakcyjny do tradowania i nie jest atrakcyjny pod wzrosty, bo będzie stał w miejscu, także kapitał nie lubi nudy i będzie na pewno uciekał do altcoinów, więc warto obserwować dominację, no i Bitcoina. Jeśli by doszło do jakiejś większej korekty, to na pewno ta dominacja powinna tutaj jakoś bardziej się osunąć, co spowoduje oczywiście, że wiele altcoinów jeszcze mocniej ruszy w górę. I jeszcze na koniec chciałbym Wam przypomnieć, że jeśli macie jakieś altcoiny z potencjałem, jeśli macie jakieś swoje altcoiny, które byście chcieli, żebym przeanalizował, to zapraszam na live'a. Jeszcze nie wiem do końca, kiedy będzie live, ale powinien być przynajmniej do niedzieli. Podejmę jakąś tam decyzję i ogłoszę to na grupie, także widzimy się na live'ie i to wszystko. Na razie, dzięki, cześć.